W dzisiejszym materiale poznacie bliżej największy ciągnik zrywkowy z portfolio kanadyjskiej firmy TIGERCAT, którego zadaniem jest maksymalizowanie wydajności w najbardziej wymagającym terenie. Czy północnoamerykańska technologia z tygrysem w nazwie broni się w tak wymagającym środowisku pracy? Moi drodzy, przed Wami TIGERCAT model 635H. Zaczynajmy! Początki przedsiębiorstwa sięgają 1992 roku, kiedy to niewielka grupa specjalistów z branży maszyn leśnych nawiązała współpracę z firmą McDonald Steel z Cambridge w stanie Ontario. W tamtym czasie firma specjalizowała się w produkcji podzespołów dla wielu producentów z branży sprzętu mobilnego, ale właściciel i jednocześnie dyrektor generalny Ken McDonald chciał poszerzyć działalność przedsiębiorstwa, oferując doświadczenie w produkcji komponentów w zamian za specjalistyczną wiedzę w zakresie projektowania i konstruowania maszyn dla przemysłu drzewnego. Pomimo pękającego w szwach rynku maszyn leśnych, członkowie nowo powstałego zespołu ułożyli naprawdę dobry plan działania. Mianowicie postanowili udać się do południowo-wschodnich Stanów Zjednoczonych, czyli jednego z największych na świecie regionów pozyskiwania drewna. To praktyczne podejście i wiele rozmów przeprowadzonych z tamtejszymi drwalami narzekającymi na niezawodność i trwałość dostępnych rozwiązań zaowocowało wstępnym szkicem rozwiązania, które pomimo przesyconego rynku miało potencjał na znalezienie swojej grupy odbiorców. W rezultacie powstała pierwsza koncepcja kanadyjskiego producenta, czyli maszyna ścinkowo układająca TIGERCAT model 726, który w krótkim czasie zyskał pokaźną rzeszę odbiorców, wyróżniając się na tle konkurencji trwałością i niezawodnością. Praktycznie natychmiastowy sukces modelu 726 i duże przywiązanie zespołu do opinii i zadowolenia klientów uplasowało markę w ścisłej czołówce na samym początku jej historii. Swoją drogą myślę, że TIGERCAT 726 zasługuje na oddzielny materiał. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzach, a ja dokończę historię. Przez następne lata firma znacznie poszerzyła portfolio swoich produktów, a z początkowo kilku pracowników aktualnie zatrudnia blisko 2000, utrzymując strategię bliskiej relacji z klientami, co gwarantuje jej ciągły, dynamiczny rozwój. Skoro poznaliście już krótką genezę powstania marki TIGERCAT, to przejdźmy do specyfikacji modelu 635H, oczywiście zaczynając od wymiarów. Bohatera dzisiejszego materiału charakteryzuje długość przekraczająca 9,5 metra, nie uwzględniając konstrukcji chwytaka, szerokość powyżej 3,5 metra oraz bardzo zbliżona wysokość, a to wszystko przy masie całkowitej powyżej 29 ton. Dodatkowo na uwagę zasługuje prześwit modelu 635H, który wynosi dokładnie 710 mm.
Tyle w kwestii gabarytów. Przejdźmy do serca skiddera, czyli wysokoprężnego Tigercata FTP N67. Według opisu producenta silnik ten zapewnia bardzo wysoką elastyczność przy relatywnie niskich kosztach operacyjnych i zużyciu paliwa, co czyni go idealnym wyborem dla maszyn leśnych, jak i pojazdów terenowych. Rzędowa sześciocylindrowa jednostka o wadze 530 kg i pojemności 6,7 litra zapewnia 295 koni mechanicznych w zakresie 2100 obrotów, dodatkowo charakteryzując się momentem obrotowym na poziomie 770 Nm. Warto w tym miejscu nadmienić, że starsza wersja bohatera dzisiejszego materiału, czyli model 635D, posiadał na pokładzie silnik Cumminsa, model QSB 6,7 o mocy 260 koni mechanicznych w zakresie 2200 obrotów, natomiast obie konfiguracje sprzęgnięto z napędem hydrostatycznym o skrócie EHS od nazwy Enhanced High Torque oraz osiami TigerCat OB17 z przodu i WOB17 z tyłu, pozwalając na osiągnięcie maksymalnej prędkości do 15 km na godzinę. Dodam jeszcze w tym miejscu, że podczas konfiguracji modelu klient ma do dyspozycji dwie pojemności zbiornika paliwa, mianowicie 520 oraz 650 litrów. Nie zapominajmy o oponach. Na przedniej osi producent zdecydował się na gumy o rozmiarze 35,5 L razy 32, natomiast na dwóch tylnych 30,5 L razy 32, a opcjonalnie model 635H można wyposażyć w rozmiar 780 na 50 razy 28,5. Bardzo ciekawym rozwiązaniem stosowanym przez klientów jest nałożenie łańcuchów na dwa sąsiadujące koła osi WOB17, tworząc swego rodzaju gąsienicę. Czas, żebyśmy wspólnie zajrzeli do kabiny. Klimatyzowana przestrzeń zapewnia świetną widoczność dzięki wysokiemu procentowi przeszklenia, zapewniając komfort termiczny z dodatkową funkcją automatycznego odmrażania szyb. Operator ma do dyspozycji również duży ekran LCD z opcją sterowania dotykowego oraz kamery z przodu i z tyłu ciągnika, co zdecydowanie polepsza komfort manewrowania kolosem. Dodatkowo kabinę można doposażyć w radio z funkcją Bluetooth, zestaw głośno mówiący czy wentylowany cup holder. Skupmy się natomiast na moim zdaniem największej zalecie kabiny modelu 635H, jak i innych ciągników Tigercata. Wszystkie maszyny serii H wyposażono w grzane i pneumatycznie amortyzowane siedzenia obrotowe o zakresie ruchu do 220 stopni. Operator może zablokować pozycję siedzenia w dowolnym momencie, zapewniając sobie pełną kontrolę nad wszystkimi czynnościami wykonywanymi w obrębie ciągnika, co ma olbrzymi wpływ na produktywność i bezpieczeństwo, a jednocześnie pozwala na bardzo komfortową jazdę na wstecznym z chwytakiem z przodu oraz drastycznie redukuje obciążenie odcinka szyjnego kręgosłupa, co koniec końców wpływa na lepsze samopoczucie, ale przede wszystkim zdrowie operatora.
Podsumowując, rozwiązanie bardzo przydatne przy wspomnianej specyfikacji pracy. Warto również w tym miejscu nadmienić, że technologia napędów hydrostatycznych Tigercata pozwala na utrzymanie tej samej dynamiki i prędkości modelu 635H bez względu na kierunek jazdy, co w połączeniu z wcześniej wspomnianą możliwością obrotu wewnątrz kabiny oraz kontrolerami ruchu umieszczonymi w podłokietnikach zapewnia olbrzymią elastyczność i wygodę pracy w obszarze roboczym skiddera. Jak przystało na maszynę pracującą w ekstremalnych warunkach, TigerCat zapewnił wygodny dostęp do wszystkich punktów serwisowych modelu 635H, w tym również do samego napędu, poprzez odchyloną kabinę operatora. Wiadomo, nic nadzwyczajnego, ale podobnie jak Caterpillar, również TigerCat wyszedł z inicjatywą zdalnego monitorowania pracy maszyny poprzez aplikację TigerCat Telematics. Program pozwala na monitorowanie pracy ciągnika, określając jego wszystkie parametry wraz z opcją podsumowania każdego dnia pracy, uwzględniając przestoje. Dodatkowo operator ma do dyspozycji zdalny czat, gdzie w czasie rzeczywistym może komunikować się z pomocą techniczną Tigercata i zgłaszać wszystkie występujące usterki lub problemy z utrzymaniem wydajności. Przejdźmy do jednego z najważniejszych podzespołów bohatera dzisiejszego materiału, czyli obrotowego chwytaka. Konstrukcja o nośności niecałych 21 ton przy wysięgu 3,6 metra oraz maksymalnym zasięgu niespełna 4,4 zapewnia wysoką wydajność podczas pracy dzięki możliwości obrotu o 210 stopni z prędkością do 6 obrotów na minutę. Za możliwością obrotu ramienia wysięgnika stoi łożysko wieńcowe o średnicy 1,2 metra, dodatkowo wyposażone w wieniec zębaty na wewnętrznej bieżni, który oczywiście odpowiada za napęd kolumny. Muszę w tym miejscu nadmienić, że istnieje również wersja modelu 635H ze sztywnym chwytakiem, ale sam wybór rozwiązania zależy od specyfikacji pracy wykonywanej przez ciągnik. Skoro już wspomniałem o chwytaku, to również poświęćmy mu chwilę czasu. Konstrukcja przypominająca cęgi umożliwia maksymalne rozwarcie przekraczające 3,7 metra, idealnie wpasowując się w możliwości ruchomego ramienia, natomiast cały układ chwytaka jest napędzany hydraulicznie, a za precyzję ruchu odpowiada dedykowany joystick. Za prawidłową pracą hydrauliki stoją pompy tłoczkowe, a sam zbiornik płynu hydraulicznego charakteryzuje się pojemnością 126 litrów. Myślę, że nadszedł czas na podsumowanie dzisiejszego materiału. Model 635H jest olbrzymim ciągnikiem zrywkowym, którego głównym zadaniem jest zapewnienie możliwie wysokiej wydajności. Historia powstania marki oraz możliwości samego skiddera tworzą spójną całość, co na pewno skutkuje świetnymi statystykami sprzedaży modelu. A co wy sądzicie o bohaterze dzisiejszego materiału? Czekam na wasze przemyślenia w komentarzach. Oczywiście wszystkich nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. Z mojej strony to na tyle, trzymajcie się, cześć!